Witam na kolejnych zajęciach Szafa Mojej Lalki. Dzisiaj uszyjemy spódniczkę i pokażę Wam, jak szybko zrobić bluzkę. Za chwilę ubierzemy kolejną lalkę. Wycinamy kawałek materiału 14 cm na 7. Możecie sobie przygotować właśnie szablon z kartki w kratkę, przyczepić szpilkami i wyciąć kawałek materiału. Materiał bierzemy rozciągliwy. Ubieramy lalce, znaczy przykładamy materiał lalce i mierzymy pas. W tym celu szpilką zaznaczymy sobie i musimy sprawdzić, czy ta nasza spódniczka będzie umiała być ściągnięta, bo musi przejść przez biodra. Czyli tak zaznaczony pas ściągamy i narysujemy linię zszycia. Składamy materiał na pół, znaczy tutaj układamy te końce. Nasz pas około centymetra rysujemy, a tutaj będzie nam się rozszerzało do końca. Musimy połączyć. Możecie w tym celu sobie też użyć linijki, żeby połączyć właśnie te dwa punkty. Tutaj, gdzie nam się kończy pas i tutaj na końcu. I nawlekamy teraz nitkę. Będziemy zszywać ten szew, bok spódnicy ściegiem stępnówkowym, ale początek i koniec około 2 cm zrobimy fastryką, żeby nam się schowały węzełki. Używamy nitki podwójnej, żeby było mocniejsze. A więc zaczynamy. Robimy kawałek fastrygi. Przy końcach łapiemy nitką, żeby nam się ten materiał wyrównał. I teraz już robimy stębnówkę. Przejdę tutaj do kawałka, gdzie będzie widać tylko ten szew. A więc popatrzcie.
Tutaj, gdzie mamy nitkę, wbijamy przed nitką i za nitką wyciągamy igłę. To jest nasz taki podstawowy ruch, który będziemy powtarzać. Nie jest to wyszywanie, czyli ta stębnówka nie musi do siebie przylegać. Ja zawsze biorę tą odległość tak mniej więcej w połowie. Wtedy jest mocniejszy szew. Tak, i na końcu robimy podobnie jak zaczynaliśmy, czyli nie robimy tutaj węzełka, żeby nam się ten materiał nie rozwarstwiał, ale łapiemy sobie nitką, wyrównuje się nasz materiał i kawałek robimy mniej więcej 2 cm fastrygi i tu dopiero będziemy wiązać. Spódniczkę oczywiście wywracamy na lewą stronę, ale możemy jeszcze przyciąć ten szew, żeby tu za dużo materiału nie było, to skracamy na odległość mniej więcej 1 cm. Tak, spódniczka jest gotowa, ale zanim ją ubiorę, pokażę Wam, jak zrobić szybko bluzkę. Potrzebujemy kawałka materiału i pokażę ten szablon. Długość 25 cm, szerokość 4 cm. I jak zakładamy taką sukienkę, znaczy bluzkę. Czyli mniej więcej, żeby było równo, zakładamy za szyją, krzyżujemy i mamy bluzkę. Ale bo tak ją możemy włożyć i założyć spódniczkę, ale żeby ona nam się nie przesuwała, to Wam pokażę i dołączę też zdjęcie do filmiku. Tutaj właśnie na tym naszym to będzie nasz wykrój. Przyszywamy dwa guziki i robimy dwie dziureczki. Czyli tak, z jednej strony na odległość 4 cm Guzik, dziureczka, a z drugiej strony na odległość 6 cm guzik, dziureczka. Będziecie mieć to rozpisane, rozrysowane na wykroju. Ale słuchajcie, dziureczkę robimy tyciuteńką, gdyż jersey się rozszerza. I zobaczcie, taka maciupeńka dziureczka, gdzieś tutaj miałam ten kawałek materiału, który odcięłam, to jest dosłownie tyle. Ona się rozciągnie na taki duży guzik, żeby on się nam potem nie otwierał, więc ubiorę teraz tą bluzkę, czyli za szyją. Tak, tylko właśnie ten guzik <laughs> musi być z drugiej strony. Czyli tak to robimy, żeby guzik był na środku. Zapinamy. Teraz, żeby nam się nie przesuwała ta bluzka, to guzik zawiązujemy z tyłu. I teraz się już nie musimy martwić, że jak ubierzemy spódniczkę, że nam się to poprzesuwa. O, gotowa bluzka, gotowa spódniczka i lalka ubrana w kilka minut.